Jesteś tam, gdzie nie wiadoma, tam znajdę grunt dla wiary mej. I będę wzywać imię Twe i ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się mej duszy pokój w Tobie jest, gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też. Mój strach utonie w Twojej łasce, bo ręka Twa prowadzi mnie. I Ty mnie nigdy nie zawiodłeś, wiem teraz też, nie zawiedziesz mnie. I będę wzywać imię Twe i ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się mej duszy pokój w Tobie jest, gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też. Więc daj mi odwagę i prowadź mnie. Chcę ufać Tobie. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz. Prowadź głębiej niż pójść mogą moje stopy. Moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic. Daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz. Prowadź głębiej, niż pójść mogą moje stopy, moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. Duchu, prowadź mnie, gdzie wiara nie ma granic, daj mi chodzić nad wodami, gdziekolwiek mnie zabierzesz. Prowadź głębiej, niż pójść mogą moje stopy, moja wiara się umocni w Twej obecności, Boże. Będę wzywać imię Twe. Będę wzywać imię Twe i ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się mej duszy pokój w Tobie jest. Gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też.
Tak, Panie, tak pragnę, Panie, aby ziściły się te słowa, Panie, pieśni w moim sercu, Panie, w moim życiu, Panie. Że tam, gdzie Ty pójdziesz, i ja pójdę, Panie. Że żadne fale wzburzone, Panie, mnie nie, nie przestraszą, że zawsze w każdej sytuacji będę Tobie ufać, Panie. Tego pragnie serce moje, Panie, i tak mnie prowadź, Duchu Święty. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś na ziemi, Duchu Święty, że interweniujesz w nasze życie, Panie, że dzięki Twojej łasce, Ojcze, my możemy czynić Twoją wolę w naszym życiu, Panie. To Ty dajesz odwagę, dajesz chcenie i wykonanie, Panie. Posilaj nas, Panie. Posilaj, Panie. Dodawaj odwagi, Panie, abyśmy, Panie, żyli tak, jak Tobie się podoba, a nie jak ten świat nas, Panie, nieraz pociąga, Panie, abyśmy potrafili odrzucić zło, a przyjąć słowo Twoje, Panie, i żyć według niego. Tak proszę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.